Ewa Kasprzyk omal się nie wykrwawiła. Wszystko przez nieudany eksperyment, to mogło skończyć się fatalnie. Ewa Kasprzyk, sześćdziesiąt sześć litrów, słynie ze swej urody i witalności, którym nie przeszkadza metryka. Aktorka nie ukrywa, że wygląd zawdzięcza nie tylko genom. Stara się pomagać naturze, jak tylko potrafi, dbając w siebie w różnorodny sposób. A że przy okazji jest ciekawska i odważna, czasami lubi przetestować alternatywne metody. Nie zawsze dobrze na tym wychodzi, ale do wpadek podchodzi z uśmiechem i dystansem. Jak to ona? Ewa Kasprzyk od lat cieszy się niesłabnącą popularnością. Sympatię widzów zdobywa sobie nie tylko ciągłą aktywnością zawodową, choć aktorkę co roku możemy podziwiać w nowych produkcjach, na dużym i małym ekranie. Fani cenią ją również, a może przede wszystkim, za ogromny dystans, poczucie humoru i otwartość. Gwiazda chętnie rozmawia z prasą, jest także aktywna w mediach społecznościowych. Dzięki temu miłośnicy mają zawsze świeże ciekawostki na temat jej życia zawodowego i prywatnego. Przy czym Kasprzyk nie cenzuruje specjalnie swojego życia i pokazuje widzom nie tylko sukcesy, ale także wpadki. Umiejętnie przerabia je na anegdoty i podaje w lekki oraz pełen humoru sposób. Nawet w sytuacjach zagrażających jej zdrowiu potrafi znaleźć temat do żartu, jak wtedy, gdy z poparzoną przez meduzę twarzą śmiała się, że będzie teraz mogła grać obcych. Ewa Kasprzyk zastosowała preparat dla koni, aby uelastycznić ścięgna. Jakiś czas temu w rozmowie z Pomponikiem aktorka przyznała, że czasem korzysta z alternatywnych metod poprawiania zdrowia i urody. Czasami te eksperymenty dają bardzo dobre rezultaty, więc aktorka nie boi się takich testów. Opowiedziała, że w czasie, kiedy brała udział w Tańcu z Gwiazdami, wspierała swoje ścięgna preparatem przeznaczonym dla koni. Środek ten miał fantastycznie uelastyczniać, więc Kasprzyk poleciła go również innym tancerzom biorącym udział w programie. Kasprzyk zafundowała sobie hirudoterapię dla urody. Zabieg nie przebiegł po jej myśli. Innym zabiegiem spoza zakresu tradycyjnej medycyny Ewa Kasprzyk omal nie zrobiła sobie krzywdy. Niewinna hirudoterapia, czyli przystawienie pijawek, metoda znana i stosowana od wieków, skończyło się wizytą u lekarza.
Okazało się, że zwierzę bardzo zasmakowało w krwi aktorki i bardzo długo nie chciało się odkleić, dlatego zabieg bardzo się przedłużał. Osoba wykonująca przystawiania miała już inne plany w tym czasie, poinstruowała więc aktorkę, co zrobić, gdy pijawka skończy działanie. Gwiazda nie mogła jednak zatamować krwi, która cały czas płynęła z rany. W rezultacie wylądowała w gabinecie lekarskim, gdzie specjalista zatrzymał krwotok. Miał też dla aktorki specjalne zalecenie – zjedzenie dwóch dużych befsztyków.